That's right, that's right.
Zgadza się.
Hey, how are y'all doing tonight?
Właśnie tak. Hej, jak się dzisiaj macie?
It's great to be here. What's all this stuff in my way?
Wspaniale tu być. Co to za rzeczy stoją na mojej drodze?
I'm trying to get closer to all of you.
Próbuję zbliżyć się do was.
Let's get out here.
Wyjdźmy stąd, przejdźmy tu.
Let's walk around. So, uh, number one, thank you for being here.
Więc, po pierwsze, dziękuję, że tu jesteście.
And uh, thank God for bringing us together.
I dzięki Bogu za zebranie nas razem.
Thank Clay for putting it together.
Dziękuję Clayowi za to, że to wszystko razem zorganizował.
Thank, thank the Sheriff's Department, law enforcement for being here and keeping us safe.
Dziękuję szeryfowi, stróżom prawa za to, że tutaj są i dbają o nasze bezpieczeństwo.
And um, I've met so many people here today.
Spotkałem dzisiaj tak wielu ludzi, że naprawdę, to naprawdę niesamowite.
It's really, it's really amazing. I've had so many men come up to me and say, my wife listens to your podcast.
Tak wielu mężczyzn przychodziło do mnie i mówiło, że moja żona słucha twojego podcastu.
And then I've had so many women come up to me and say, your podcast scared the bleep out of me.
A potem tak wiele kobiet przychodziło do mnie i mówiło, twój podcast mnie przeraził.
And, I, and then they said, well, then I told my husband about your podcast and it scared the bleep out of him.
A potem mówiły, cóż, potem powiedziałam mojemu mężowi o twoim podcaście i to go przeraziło. A potem zaczęliśmy słuchać twoje przesłanie o rozwiązaniach i zaufaniu i o tym, jak możemy zmieniać świat.
But then we started to hear your message about solutions and confidence, how we can change the world together, and how God works through each of us and brings us together in this powerful group that we're in right now.
I jak Bóg działa przez każdego z nas i łączy nas w tej potężnej grupie, w której teraz jesteśmy.
And that's the magic.
I to właśnie jest magia.
And what you're going to see here tonight, what do I have, twenty-eight minutes or so?
I to, co zobaczycie tutaj dzisiejszego wieczoru, na co mam dwadzieścia osiem minut czy coś w tym stylu, sprawimy, że będzie się to liczyć.
We're gonna make it count. I'm gonna give you something that's gonna blow your mind, give you some new tools for us to achieve victory in this fight for America, for freedom, for God, for each other, for the future of human civilization.
Mam zamiar dać wam coś, co rozwali wasz mózg. Dam wam kilka nowych narzędzi, które pozwolą osiągnąć nam zwycięstwo w tej walce o Amerykę, o wolność, o Boga, o siebie nawzajem, o przyszłość ludzkiej cywilizacji.
We are here to win.
Jesteśmy tu, by wygrać.
Where do you want me to be?
Gdzie mam być? Tutaj? Na zewnątrz?
Out here? Out here? I'm gonna walk this wall and make people nervous?
Będę chodził po tym murze i denerwował ludzi.
<laughs> We could do that.
Możemy to zrobić.
All right, so like many of you here, for those of you who don't, who don't know my work, I have something in common with all of you here, most of you, I would say, which is that we're all persecuted for stating the obvious.
W porządku, więc jak wielu z was tutaj, dla tych z was, którzy nie znają mojej pracy, mam coś wspólnego z wami wszystkimi tutaj. Powiedziałbym, że większość z was, a mianowicie to, że wszyscy jesteśmy prześladowani za mówienie rzeczy oczywistych.
Are we not?
Nie jesteśmy?
Yep. One plus one equals two.
jeden plus jeden równa się dwa.
The Democrats cheated in the election.
Demokraci oszukiwali w wyborach.
Huh? State the obvious.
Stwierdzenie oczywistości.
We just got banned, so that's okay.
Po prostu nas zbanowano, więc jest to w porządku.
We built our own platform. We're live streaming the whole thing on Brighteon right now.
Zbudowaliśmy własną platformę, przekazujemy wszystko na żywo na Brighteon.
You can't ban us.
Nie możecie nas zbanować.
Two plus two equals four.
dwa plus dwa równa się cztery.
And thank you.
I dziękuję, dziękuję za zwrócenie uwagi na rasizm w tym stwierdzeniu.
Thank you, sir, pointing out the racism in that statement. Two plus two equals four, and the transgender indoctrination of our children is morally wrong.
dwa plus dwa równa się cztery, a indoktrynacja transgenderowa naszych dzieci jest moralnie zła.
It's wrong.
To jest złe.
It's a crime against children.
To zbrodnia przeciwko dzieciom.
What I'm gonna share with you here tonight is called the contagious mind.
To, czym chcę się z wami podzielić, nazywa się zaraźliwym umysłem.
What does that mean, the contagious mind?
Co to znaczy zaraźliwy umysł?
What's that?
Co to?
Toxic, yeah, toxicity out there.
Tak, toksyczność wszędzie.
What if I told you that when God created this universe and created all of us, he also created an infrastructure where we can share knowledge and information without requiring big tech or permission from any government?
A gdybym ci powiedział, że kiedy Bóg stworzył ten wszechświat i stworzył nas wszystkich, stworzył również infrastrukturę, w której możemy dzielić się naszą wiedzą, informacjami bez potrzeby korzystania z Big Tech czy pozwolenia od jakiegoś rządu. Przy okazji, nie jestem badaczem Biblii, ale za waszym pozwoleniem zacytuję kilka fragmentów Pisma Świętego, które uważam za istotne dla tego, o czym mówię.
Now, by the way, I'm not a Bible scholar, but with your permission, I'm gonna quote some of the scripture that I found is relevant to what I'm talking about here. You can't get more relevant than John, John chapter one.
Jan, rozdział pierwszy.
In the beginning was the Word.
Na początku było Słowo, ale to było coś więcej niż Słowo.
But it, w- it was more than just the Word, wasn't it? It was God creating everything, including this infrastructure, for us to achieve victory and to achieve the sharing of knowledge that can set us free.
Czyż nie? Bóg stworzył wszystko, łącznie z infrastrukturą, abyśmy mogli osiągnąć zwycięstwo i dzielić się wiedzą, która może nas wyzwolić.
Because I, I, I believe that God works through every one of us here.
Ponieważ wierzę, że Bóg działa przez każdego z nas.
I see you up there in the, in the high seats up there.
Widzę was tam na wysokich miejscach.
Hello, thank you.
Witam, dziękuję, miło was widzieć.
Nice to see you. Every person here, all the way over there in that corner, every person, all these people here, everybody has a purpose here.
Każda osoba tutaj, a także w tamtym rogu, każda osoba, wszyscy ci ludzie tutaj, każdy ma tutaj swój cel.
God is working through all of us together to achieve something powerful.
Bóg pracuje przez nas wszystkich razem, aby osiągnąć coś potężnego. I czyż nie jest tak?
And isn't it almost prophetic that it's happening right here in this building with this organization, in this place in Tulsa, Oklahoma?
Prawie prorocze, że dzieje się to właśnie tutaj, w tym budynku, w tej organizacji, w tym miejscu, w Tulsa, Oklahoma.
<laughs> Isn't it great?
Czyż to nie jest wspaniałe?
So I'm the founder of Brighteon dot com and natural news dot com.
Więc jestem założycielem Brighteon kropka com i natural news kropka com.
And thank you for, for, for being a reader and, and using our platform.
I dziękuję za to, że jesteście czytelnikami i za używanie naszej platformy.
I founded Brighteon after I was banned by YouTube, and then Apple banned all of my apps because they said we couldn't write about what's wrong with Satanism.
Założyłem Brighteon po to, jak zostałem zbanowany przez YouTube'a, a potem Apple zbanowało wszystkie moje aplikacje, ponieważ powiedzieli, że nie możemy pisać o tym, co jest złe w satanizmie.
Seriously, seriously.
Poważnie, poważnie.
They, Apple said you can't write about anything critical about abortion or Satanism or anything like that.
Apple powiedział, że nie można pisać o niczym krytycznym o aborcji lub satanizmie, lub cokolwiek w tym stylu, więc nas usunęli.
So they took us off. So we decided to build our own platform.
Postanowiliśmy więc zbudować własną platformę i zgadnijcie, co robi Mike Lindell.
And guess what Mike Lindell's doing? Yeah, that's right, Frank Speech.
Tak, to prawda, Frank Speech.
There's another platform here. I met people here today who have a, a, a freedom.
Tu jest inna platforma. Poznałem ludzi, którzy mają wolność.
Uh, Andrew Wakefield is part of it, right?
Andrew Wakefield jest jej częścią, prawda?
We're building platforms where we can speak freely.
Budujemy platformy, gdzie możemy mówić swobodnie.
And the, that Brighteon and Natural News is one of those platforms.
I Brighteon i Natural News jest teraz jedną z naszych platform.
Now, God created this divine communication system.
Bóg stworzył ten boski system komunikacji.
Now, oh, I, I should say, by the way, I know a lot of you expect maybe me to do impersonations and comedy and satire here today, and I'm not gonna do that right now because there's something, there's a more profound message, and I'm gonna squeeze it into twenty-two minutes.
Teraz powinienem powiedzieć, przy okazji wiem, że wielu z was spodziewa się, że być może będę tu dzisiaj parodiował, żartował i satyrował. I nie zamierzam tego robić, ponieważ jest coś, co ma głębsze przesłanie i zamierzam je wycisnąć w dwadzieścia dwie minuty.
<laughs> and but I appreciate the fact that so many people have come up and said, we love your authenticity, we love the fact that you are being true, that you are not afraid to have satire, uh, you know, to, to express it.
Ale doceniam fakt, że tak wiele osób podeszło i powiedziało: uwielbiamy twoją autentyczność, uwielbiamy to, że jesteś prawdziwy, że nie boisz się satyry, żeby to wyrazić.
And I would encourage each and every one of you that if you learn anything from being here today, it's that now is not the time to be timid in our speech.
I zachęcam każdego z was, że jeśli nauczycie się czegoś z bycia tutaj dzisiaj, to tego, że teraz nie jest czas, aby być nieśmiałym w naszych wypowiedziach.
Now is the time for all of us to raise our voices in truth, to speak the truth,
Teraz jest czas dla nas wszystkich, aby podnieść nasze głosy w prawdzie, aby mówić prawdę,
to demand it from others, and to have the discernment to tell the difference between truth versus lies.
by wymagać tego od innych i mieć rozeznanie, aby odróżnić prawdę od kłamstwa.
Today, the truth is banned everywhere, and lies dominate the headlines.
Dziś prawda jest wszędzie zakazana, a kłamstwo dominuje na pierwszych stronach gazet.
Now, uh, I've decided to record an entire seven or eight hour audiobook on this.
Teraz zdecydowałem się nagrać na ten temat cały siedmio- lub ośmiogodzinny audiobook.
It's free.
Jest on darmowy, możecie go pobrać za darmo na stronie Contagious Mind.
You can download it for free at The Contagious Mind. What you're about to hear is a very short version of that. I did it because, well, Clay asked me to speak, and I said, well, Clay, I can't speak for just thirty minutes.
To, co teraz usłyszycie, to będzie krótka wersja tego, co zrobiłem, bo cóż, Clay poprosił mnie o przemówienie i powiedziałem, cóż Clay, nie mogę tylko mówić przez trzydzieści minut.
He said, well, why don't you just do a whole book on it? And I said, I'm gonna do that.
A on powiedział, dlaczego nie zrobisz o tym całej książki?
And then I'll give, I'll give the teaser here.
Powiedziałem, że tak, zrobię, a potem dam streszczenie tutaj.
So that's what that's all about if you want to download it. Now,
Więc to jest to, o co chodzi, jeśli chcesz to ściągnąć.
prepare to have your mind blown, because many of you know I'm also a scientist, like a lab scientist.
Teraz przygotuj się na to, że twój umysł wybuchnie, ponieważ wielu z was wie, że jestem również naukowcem, naukowcem laboratoryjnym.
I have a food science lab, and I have a microscope and mass spec equipment and all this kind of stuff.
Mam laboratorium nauki o żywności, mam mikroskop i sprzęt do masowej analizy i tego typu rzeczy.
And yet, here we find God's touch in everything that science ever recognizes.
A jednak znajdujemy tutaj dotyk Boga we wszystkim, co nauka kiedykolwiek rozpoznała.
Because guess what? Without, without God, there would be no science, there would be no table of elements, there would be no physics, no chemistry.
Bo zgadnij co? Bez Boga nie byłoby nauki, nie byłoby tablicy pierwiastków, nie byłoby fizyki, nie byłoby chemii.
That's right, God wins.
Właśnie tak, Bóg wygrywa.
Well, Rupert Sheldrake is a very well-known author
Więc Rupert Sheldrake jest bardzo znanym autorem wielu książek o nazwie Nowa nauka o życiu, a także Rezonans morficzny.
of a couple of books called A New Science of Life and also Morphic Resonance. And in his book, he said that the molecule known as xylitol, how many of you know xylitol?
I w swojej książce powiedział, że cząsteczka znana jako ksylitol.
It's an alternative sweetener, right?
Ilu z was wie, że jest to alternatywny słodzik?
You probably use it.
Prawdopodobnie go używacie.
Xylitol in the nineteenth century, did you know that it was a liquid at room temperature?
Ksylitol w dziewiętnastym wieku, czy wiesz, że był to płyn w temperaturze pokojowej?
It was not a crystal sugar, as you, as you normally see it today.
To nie był cukier krystaliczny. Tak jak widzisz to dzisiaj, to była ciecz.
It was a liquid. But something changed in the morphology of xylitol.
Ale coś się zmieniło w morfologii ksylitolu.
Now, all it has in it is carbon, hydrogen, and oxygen.
Teraz wszystko, co ma w sobie, to węgiel, wodór i tlen.
That's it.
Tylko to.
You and I are mostly made of carbon, hydrogen, and oxygen in terms of just the physical elements.
Ty i ja jesteśmy w większości zbudowani z węgla, wodoru i tlenu, jeśli chodzi o elementy fizyczne.
And by the way, when the radical left says they're declaring a war on carbon, that's a war on us, on all of us, because we are carbon.
A przy okazji, kiedy radykalna lewica mówi, że wypowiada wojnę węglowi, to jest to wojna z nami. Z nami wszystkimi, ponieważ my jesteśmy węglem.
Plants are carbon, trees are carbon, food is made out of carbon.
Rośliny są węglowymi drzewami. Nasze węglowe jedzenie jest zrobione z węgla.
So listen to the words of these leftists. When they say they want a war on carbon, they're saying they want a war on life itself.
Więc słuchajcie słów tych lewicowców. Kiedy mówią, że chcą wojny z węglem, oni mówią, że chcą wojny z samym życiem.
We should listen because they're telling us their plan, by the way, and, and their plan does not include us.
Powinniśmy ich słuchać, bo przy okazji mówią nam o swoim planie, a ich plan nie obejmuje nas.
So, in this book,
Tak więc w tej książce
Rupert Sheldrake talks about xylitol learning a new way to form its molecules together, a new way to freeze at room temperature.
Rupert Sheldrake mówi o ksylitolu, który nauczył się nowego sposobu tworzenia swoich cząstek razem. Nowy sposób na zamrażanie w temperaturze pokojowej.
In other words, to create a new morphology which would melt for, at first about sixty-one degrees Celsius, and then later on another form that melted at ninety-four degrees Celsius.
Innymi słowy, aby stworzyć nową morfologię, która topiłaby się najpierw w temperaturze około sześćdziesięciu jeden stopni Celsjusza, a później w innej formie, która topiłaby się w temperaturze dziewięćdziesięciu czterech stopni Celsjusza.
Now, once this happened in one lab, in one location, all the other xylitol everywhere else around the world would never go back to the liquid form.
Teraz, gdy to się stało w jednym laboratorium, w jednym miejscu, wszystkie inne ksylitole wszędzie indziej na całym świecie nigdy nie wróciły już do płynnej formy.
The xylitol everywhere simultaneously began to form into this new morphology.
Ksylitol wszędzie jednocześnie zaczął się formować w nową morfologię.
Now, how do you explain that?
Jak to wyjaśnić?
Well, modern science can't explain that.
Cóż, współczesna nauka nie potrafi tego wyjaśnić.
Physics and chemistry can't explain that at all.
Fizyka i chemia w ogóle nie potrafią tego wyjaśnić.
They've given up explaining it.
Zrezygnowały z wyjaśnienia tego.
Well, there's something else that does explain it.
Cóż, jest coś innego, co to wyjaśnia.
Turns out these molecules instantly communicated.
Okazuje się, że te molekuły natychmiast się skomunikowały i zrobiły to poprzez system tego, co nazywa się rezonansem morficznym.
And they did it through a system of what's called morphic resonance. Now, this is from a scientist that wrote in a science journal and said this is happening to all kinds of molecules.
To pochodzi od naukowca, który napisał w czasopiśmie naukowym i powiedział, że dzieje się tak ze wszystkimi rodzajami molekuł. Nie tylko ksylitolem, ale także z ampicyliną, która jest antybiotykiem, a także innymi molekułami cukru.
Not just xylitol, but also ampicillin, which is an antibiotic, and also other sugar molecules. So I took some xylitol.
Wziąłem więc trochę ksylitolu i zgadnij co?
Guess what? I melted it just to see what would happen.
Roztopiłem go, żeby zobaczyć, co się stanie. I włożyłem go pod mikroskop.
And I put it under a microscope, and I began to look at it.
I zacząłem się temu przyglądać.
Now remember, folks, just to set the context here, when we as scientists are observing molecules and elements and chemicals, we are observing the expression of the mind of God.
Pamiętajcie, ludzie, żeby ustalić kontekst. Kiedy my, naukowcy, obserwujemy molekuły, pierwiastki i chemikalia, obserwujemy wyraz umysłu Boga.
Just remember that.
Pamiętajcie, że wszystko, co tu widzicie, pochodzi z umysłu Boga.
Everything you're seeing here is from the mind of God. This is xylitol freezing at room temperature.
To jest ksylitol zamarzający w temperaturze pokojowej.
This looks like a flower.
To wygląda jak kwiat.
This has perfect symmetry, or, or near perfect.
Ma doskonałą symetrię lub prawie doskonałą.
It's beautiful, isn't it?
To jest piękne, nieprawdaż? Bardzo ładne.
Kind of nice. One more. This is another crystal of xylitol that formed, that melted under my microscope, and it shows you that xylitol is forming structure.
Jeszcze jedno. To jest kolejny kryształ ksylitolu, który stopił się pod moim mikroskopem i tu pokazuje, że ksylitol tworzy strukturę.
How does it know how to line up the carbon, the hydrogen, and the oxygen molecules?
Skąd wie, jak ułożyć cząstki węgla, wodoru i tlenu?
How does it know?
Skąd wie?
It's getting information from
Pobiera informacje z morficznej bazy danych.
a morphic database. I call it God's cloud storage system.
Nazywa się to Bożym systemem przechowywania danych w chmurze.
Here's some other images. Look, if you don't, if you don't believe in the miracles of God and matter, look at this.
Oto kilka innych obrazów, spójrz. Jeśli nie wierzysz w cuda Boga i materii, spójrz na to.
This is a xylitol molecule.
To jest cząsteczka ksylitolu.
This is what you eat as an alternative sweetener.
To jest to, co jest jako alternatywny słodzik.
Look at the beauty of this, huh?
Spójrzcie na piękno tego.
Do you have any idea?
Czy masz pojęcie, że to jest to, co robi w temperaturze pokojowej?
That's what it does at room temperature.
Now, oh, sorry, I'm, I've got videos of these growing, by the way, in real time.
Teraz przepraszam, mamy filmy z tych rosnących przy okazji w czasie rzeczywistym, więc nie tylko zdjęcia, ale rzeczywiste filmy z rosnących kryształów.
So not just photos, but actual videos of, of the crystals growing. Remember, this is just common sugar, okay?
Pamiętajcie, że to tylko zwykły cukier, ale pokazuje coś wyjątkowego.
But it shows you something special. Now, beta, D-mannose, melibiose, turanose, levulose, and glycerin.
Teraz Bedi manoza, melibioza, turanoza, lewuloza i gliceryna, przepraszam za te wszystkie terminy chemiczne, wszystkie one robią to samo.
Sorry to bring in all these uh, chemical terms. They all do the same thing. Ampicillin molecules do the same thing.
Cząsteczki ampicyliny robią to samo.
Ampicillin is an antibiotic. Drug companies have run into the same problem.
Ampicylina jest antybiotykiem. Firmy farmaceutyczne napotkały na ten sam problem.
Once one of these drugs begins to form in a new morphology, a new molecule, no lab anywhere in the world can ever go back to the previous form, because the molecules are learning a new structure.
Kiedy jeden z tych leków zaczyna się formować w nową morfologię, nową cząsteczkę, żadne laboratorium na świecie nie może już nigdy powrócić do poprzedniej formy, ponieważ cząsteczki uczą się nowej struktury, pobierają te informacje z czegoś w rodzaju kosmicznej bazy danych.
They're downloading that information from a kind of a cosmic database. Again, I call it God's cloud storage.
Ponownie, nazywam ją Bożą chmurą magazynowania. Tak więc istnieje lek na AIDS o nazwie Ritonavir, który musiał zostać wycofany z rynku, ponieważ zaczął tworzyć takie struktury.
So there's an AIDS drug called ritonavir that had to be pulled off the market because it began to form these structures. It was no longer liquid.
Nie był już płynny, więc firma, która go wyprodukowała, Abbott Laboratories, musiała wycofać lek z rynku.
So the company that, that made it, Abbott Laboratories, they had to pull the drug off the market. They lost two hundred fifty million dollars.
Stracili dwieście pięćdziesiąt milionów dolarów.
<laughs> Yeah, 'cause they, they couldn't figure out how this works.
Tak, bo nie mogli się dowiedzieć, jak to działa. I w końcu musieli umieścić go w formie płynnej z kwasami, żeby utrzymać go w stanie płynnym.
And eventually they had to just put it in a liquid form, in, in a, with, a, with acids, you know, to keep it, keep it in liquid. So it turns out that molecules, which are expressions of physics, which is an expression of God, molecules form a kind of imprinting.
Okazuje się, że molekuły, które są przejawem fizyki, która jest przejawem Boga, tworzą rodzaj imprintingu.
They share information.
Dzielą się informacjami.
And it happens globally instantaneously.
I dzieje się to globalnie, natychmiastowo.
And by the way, this, this is not a so-called New Agey kind of concept.
A przy okazji nie jest to tak zwany New Age'owy rodzaj koncepcji.
This is not a psychic type of concept.
Nie jest to koncepcja typu psychicznego. To jest właściwie sposób, w jaki Bóg zbudował cały wszechświat.
This is actually the way God built the entire universe, and you're gonna see that it's the way we are built too, which is why there's so much power in all of us here in this room.
I zobaczysz, że jest to sposób, w jaki my jesteśmy zbudowani. Dlatego jest tak wiele mocy w nas wszystkich tutaj w tym pokoju.
We're gonna get to that.
Dojdziemy do tego, że jest to potężniejsze, niż możecie sobie wyobrazić.
It's more powerful than you know. Now, mainstream science says that you are a product of your genetics and that genetics defines everything about you.
Nauka głównego nurtu mówi, że jesteśmy produktem swojej genetyki i że genetyka definiuje wszystko w tobie.
Mainstream science says that your spirit is an illusion, your soul doesn't exist, your consciousness is nothing but uh, an emergent property of the chemistry of your brain.
Nauka głównego nurtu mówi, że twój duch jest iluzją, twoja dusza nie istnieje. Twoja świadomość jest niczym innym, jak wyłaniającą się właściwością chemii twojego mózgu.
Which means that the very mainstream scientists that are making that argument, they themselves believe that they are zombies.
Co oznacza, że ci sami mainstreamowi naukowcy, którzy wysuwają ten argument, sami wierzą, że są zombie.
Think about that. They believe that they themselves are pointless skin bags of molecules and water with no purpose.
Pomyśl o tym. Wierzą, że sami są bezsensownymi workami ze skóry z molekułami i wodą bez celu.
It, it explains why they're so anti-life, doesn't it?
To wyjaśnia, dlaczego są tak bardzo przeciwni życiu, prawda?
Because think about it, folks, when they, when they see, um, oh, I don't know, a, a baby forming in the womb, they don't see that as a human being.
Bo pomyślcie o tym, kiedy oni, kiedy widzą, och, nie wiem, dziecko tworzące się w łonie matki, nie widzą w nim istoty ludzkiej.
They see it as just a group of cells, because they never, they don't even see the humanity in themselves, if there's any left in some of them, <laughs> I don't know.
Widzą w tym tylko grupę komórek, ponieważ nigdy nie widzą nawet człowieczeństwa w sobie, jeśli w ogóle coś im zostało.
They, but they don't see humanity in each other.
I coś, czego nie widzą, nie widzą człowieczeństwa w sobie nawzajem.
How can that be?
Jak to możliwe?
Genetics has failed us. The Human Genome Project was a massive failure.
Genetyka nas zawiodła. Human Genome Project był ogromną porażką.
Human Genome Project does not describe your arms, your legs, your heart, your And certainly not your spirit, your soul, a mother's intuition, empathy for fellow human beings.
Human Genome Project nie opisuje twoich rąk, twoich nóg, twojego serca, twoich oczu, A już na pewno nie twojego ducha, twojej duszy, intuicji matki, empatii dla bliźnich. Nic z tego nie jest opisane przez genetykę.
None of this is described by genetics. It can't be found in the Human Genome Project.
Nie można tego znaleźć w projekcie genomu ludzkiego.
It doesn't exist in genes.
To nie jest w genach.
Where does this come from?
Skąd to się bierze?
Answer, comes from God.
Odpowiedź pochodzi od bogów, pochodzi od Boga.
It comes from God. Now, yes, thank you.
Teraz tak, dziękuję.
It comes from God.
To pochodzi od Boga.
That which makes us human comes from God.
To, co czyni nas ludźmi, pochodzi od Boga.
Everything that matters in us is divine, because without divinity and without the gift of life,
Wszystko, co ma w nas znaczenie, jest boskie, ponieważ bez boskości, bez daru życia
you're nothing but carbon, hydrogen, and oxygen, and just a breakdown of molecules and chemicals.
jesteśmy niczym innym, jak tylko węglem, wodorem i tlenem. I tylko rozkładem molekuł i chemikaliów.
And that's the way science views all of us.
I tak właściwie nauka postrzega nas wszystkich.
And again, I come from the world of science, bringing in the message of faith in God, and so I understand the way they think
I znowu, pochodzę ze świata nauki, wnosząc przesłanie wiary w Boga. I dlatego rozumiem ich sposób myślenia.
and why they have no value for us.
I dlatego nie mają żadnej wartości dla nas.
So it turns out uh, even, even spiders, how do spiders build spider webs?
Okazuje się więc, że nawet pająki. Jak pająki budują pajęczyny?
Is that in their genes?
Czy mają to w genach?
No. There's no genetic code for how to build a spider web or how to repair a spider web.
Nie. Nie ma kodu genetycznego, jak zbudować pajęczą sieć lub jak ją naprawić.
They are getting that information, it turns out, because other spiders before them have built webs and have mastered how to repair webs.
One same zdobywają te informacje. Okazuje się, ponieważ inne pająki przed nimi budowały pajęczyny i opanowały sposoby ich naprawy.
And I've observed this on my own ranch in Texas.
Obserwuję to na moim własnym ranczu w Teksasie.
And yes, by the way, my dog is doing fine.
I tak przy okazji, mój pies ma się dobrze.
Thank you very much.
Dziękuję bardzo.
He's doing, he's doing fine.
Ma się dobrze. Tak wielu ludzi pytało mnie.
And so many people ask me, he fell through the ice during the ice storms, and, and he was rescued.
Wpadł przez lód podczas burzy i został uratowany.
He's doing great.
Ma się świetnie.
Salamanders, how do they regrow lost limbs?
Salamandry. Jak im odrastają utracone kończyny?
Well, the answer is because when, when the limb is lost, there's a morphic field.
Cóż, odpowiedź jest taka, że kiedy kończyna jest utracona, istnieje pole morficzne.
There's, there's a, a matrix that, is, that describes the whole arm.
Jest matryca, która opisuje całe ramię.
And then the body's cells simply fill out that matrix, and they regrow that, that limb for the salamander.
I wtedy komórki ciała po prostu wypełniają tę matrycę i odbudowują tę kończynę dla salamandry.
And there's even, there are ways to regrow lost fingers or teeth in human beings as well.
Istnieją nawet sposoby na odrośnięcie utraconych palców lub zębów u ludzi również.
Your body has that, that imprinting.
Twoje ciało ma ten imprinting.
Your body knows how to form the whole body.
Twoje ciało wie, jak uformować całe ciało.
And if you don't believe me, how did we all get here?
A jeśli mi nie wierzysz, to jak my wszyscy się tu dostaliśmy?
Right? We started as babies. I mean, we started as just a few cells.
Tak, zaczęliśmy jako niemowlęta.
How do those cells know to create a whole being?
To znaczy, zaczęliśmy jako tylko kilka komórek. Skąd te komórki wiedzą, jak stworzyć całą istotę?
It's not found in the genes. You know, there are plants that have more genes than we have.
To nie znajduje się w genach. Wiesz, są rośliny, które mają więcej genów niż my, więc to jest znalezione w polach morficznych.
So it's found in the morphic fields. Hundredth monkey concept. Uh, show of hands, how many people have heard of the hundredth monkey concept?
Koncepcja stu małp. Podnieście ręce, ile osób słyszało o koncepcji stu małp.
Okay, this comes from research in nineteen fifty-two, looking at primates on an island that were given sweet potatoes, and it, they were observed to see how they would wash those or, or clean those potatoes or just eat them with sand, because it was on a beach.
Okej, to pochodzi z badań z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, które dotyczyły naczelnych na wyspie, którym podawano słodkie ziemniaki i obserwowano, jak je myją. Czyszczą lub jedzą z piaskiem, bo to było na plaży, więc wiele małp po prostu próbowało przegryźć piasek, żeby dostać się do słodkich ziemniaków.
So a lot of monkeys would just try to chew through the sand to get the sweet potatoes, but, but one monkey decided to, to wash it in a stream and get the sand off.
Ale jedna małpa postanowiła umyć je w strumieniu i pozbyć się piasku.
And this was a brilliant idea.
I to był genialny pomysł.
Hey, let's not chew on sand. This sounds great.
Nie żujmy piasku. To brzmi świetnie.
And so she, it was a female, a young female monkey, by the way, who did that, and she shared it with her mother, and then her mother shared it with the community, because we know that women are always the connectors in our society, right?
I tak oto ona, samica, młoda samica małpy, tak przy okazji, zrobiła to. I podzieliła się z tym ze swoją matką. A potem jej matka podzieliła się z tym z całą społecznością. Ponieważ wiemy, że kobiety są zawsze łącznikami w naszym społeczeństwie, prawda?
Isn't that true? <laughs> Right? There's one sitting right here.
Czyż nie jest to prawdą?
Isn't there?
Jedna z nich siedzi tutaj.
<laughs> Women are the best connectors.
Kobiety są najlepszymi łącznikami.
And so that knowledge was shared all across the primates on that island.
I tak wiedza została podzielona między wszystkie naczelne na wyspie.
And this was documented in mainstream science, by the way.
I to zostało udokumentowane w głównym nurcie nauki przy okazji.
What happened, though, is once a certain number of actual monkeys learned this skill on this one island, the knowledge of this skill leapt across the ocean and went to other islands where there were other primates, and suddenly they knew how to do it too.
Kiedy jednak pewna liczba małp nauczyła się tej umiejętności na tej wyspie, wiedza o tej umiejętności rozprzestrzeniła się przez ocean i udała się na inne wyspy, gdzie były inne naczelne. I nagle one też wiedziały, jak to robić.
They suddenly had the exact same knowledge.
Nagle posiadły dokładnie tę samą wiedzę.
It's called the hundredth monkey concept, and it means that once a certain number of people have an idea, a certain number of people speak a certain phrase or word or piece of scripture, hmm?
Nazywa się to koncepcją stu małp i oznacza, że gdy pewna liczba osób ma pomysł, pewna liczba osób mówi pewne wrażenie lub słowo lub fragment pisma, lub pewna liczba osób rozwiązuje problem, że te pomysły i słowa i rozwiązania stają się dostępne dla innych ludzi.
or a certain number of people solve a problem, that those ideas and words and, and, and solutions become available to other people because we are all connected, it turns out.
Ponieważ wszyscy jesteśmy połączeni, okazuje się.
And I don't mean by Facebook.
I nie mam na myśli przez Facebooka, nie.
No. Now, scientists later discovered there are some primates that learned not to use masks, but this is not one of them.
Więc naukowcy później odkryli, że są pewne naczelne, które nauczyły się nie używać masek, ale to nie jest jeden z nich.
That's not. We are still trying to figure out the science on this one.
My wciąż próbujemy zrozumieć naukę na jego temat.
Uh, so I did inter- interject a little bit there.
Przepraszam, trochę się wytrąciłem.
Now, how are we doing on time? What do we got?
E, jak nam idzie czas? Ile mamy?
Five minutes? Ten minutes?
pięć minut? dziesięć minut?
Seven minutes. Thank you. All right.
siedem minut. Dziękuję, w porządku.
Now, let's find out what happens when you interfere with this system.
Teraz. Dowiedzmy się, co się dzieje, kiedy zakłócasz system.
And how do you interfere with this system of absorbing knowledge and information or sharing it?
Ale jak zakłócasz system przyswajania wiedzy i informacji lub dzielenia się nimi?
How do you do it?
Jak to robisz?
Well, first of all, uh, let's recognize the spiritual mind is non-physical.
Cóż, po pierwsze, uznajmy, że duchowy umysł jest niefizyczny.
The brain is physical, but the mind is non-physical, and they interface.
Mózg jest fizyczny, ale umysł jest niefizyczny. A interfejs umysłu i ducha może otrzymywać informacje od Boga i z innych źródeł.
The mind and the spirit can receive information from God and from other sources, and the brain translates it into what you want to do physically in, in this world.
A mózg przekłada je na to, co chcesz zrobić fizycznie na tym świecie.
Censorship, the reason censorship is so bad right now is not simply because they want to block what we say, but they want to block what we think.
Cenzura. Powodem, dla którego cenzura jest tak zła, nie jest po prostu to, że chcą zablokować to, co mówimy, ale chcą zablokować to, co myślimy.
They want to block what we're allowed to think.
Chcą zablokować to, co wolno nam pomyśleć.
They want to block us sharing information and ideas with others.
Chcą zablokować dzielenie się przez nas informacjami i pomysłami z innymi.
It's all about suppressing our ability to work as a powerful group of awake, aware, enlightened People, people of faith, people who can bring this civilization back up from the depths to which it has currently plunged.
Chodzi o to, aby stłumić naszą zdolność do pracy jako potężna grupa przebudzonych, świadomych, oświeconych ludzi. Ludzi wiary, ludzi, którzy mogą podnieść tę cywilizację z powrotem z głębokości, w której obecnie się pogrążyła.
This is going to take something more than relying on simple technology, Google, Facebook, whatever.
Będzie to wymagało czegoś więcej niż poleganie na prostej technologii Google, Facebook, cokolwiek. To nie jest odpowiedź.
That's not the answer. The answer is to turn to solutions that allow us to share knowledge and information without permission from big tech and without permission from any government.
Odpowiedzią jest zwrócenie się ku rozwiązaniom, które pozwolą nam dzielić się wiedzą i informacją bez pozwolenia ze strony wielkich technologii i bez pozwolenia jakiegokolwiek rządu.
And big tech is the surrogate of government.
A Big Tech jest substytutem rządu.
Big tech achieves the censorship that government isn't yet willing to do, but they will soon.
Big Tech dokonuje cenzury, której rząd jeszcze nie chce dokonać, ale wkrótce to zrobi.
So how do they assault your brain?
Więc jak oni atakują twój mózg promieniowaniem telefonu komórkowego?
Cell phone radiation. And guess what happens when we take those same xylitol molecules and we subject them to radiation?
I zgadnij, co się dzieje, kiedy weźmiemy te same cząsteczki ksylitolu i poddamy je promieniowaniu, otrzymamy to.
We get this. Now watch as we zoom in.
Teraz patrz, jak powiększamy.
This is growing in the presence of chaos, of cell phone radiation in the lab.
To rośnie w obecności chaosu, promieniowania telefonu komórkowego w laboratorium.
This is, I took these photos myself. This is my microscope.
Sam zrobiłem to zdjęcie. To jest mój mikroskop.
Does that look like symmetry?
Czy wygląda na symetrię?
Yeah, it looks, it looks pretty evil.
Tak, to wygląda całkiem źle.
I call it the uh, Klingon warship uh, molecule.
Nazywam to czystą molekułą okrętu wojennego.
And there's a high-res image of it.
I tu jest jej zdjęcie w wysokiej rozdzielczości.
And if you zoom in closely, you get these very strange patterns that seem to be related to the frequency of cell phone transmissions.
Jeśli powiększysz, zobaczysz te dziwne wzory, które wydają się być związane z częstotliwością transmisji komórkowej.
Look at those lines.
Spójrz na tę linię.
What's going on here?
Co tu się dzieje?
Look at that kind of cancerous growth in the, in, in the center.
Spójrzcie na ten rodzaj rakowego wzrostu w centrum.
Look at that.
Spójrzcie na to.
This one, chaos, right?
Ten jest chaotyczny, prawda?
There's no clear nucleus.
Nie ma wyraźnego jądra.
This is something different from symmetry.
Tu jest coś z innego cmentarza.
This is not a flower pattern.
To nie jest wzór kwiatowy.
This is what happens when you freeze xylitol in the presence of cell phone radiation.
Tak się dzieje, gdy zamrozisz ksylitol w obecności promieniowania komórkowego.
Now imagine what this is doing to the water molecules in your body and your brain, and imagine what else happens with the fear and terrorism of the media, combined with
Teraz wyobraź sobie, co to robi z cząsteczkami wody w twoim ciele i mózgu. I wyobraźcie sobie, co jeszcze dzieje się ze strachem i terroryzmem mediów w połączeniu z przeładowaniem farmaceutykami, w połączeniu ze wszystkimi toksynami, aluminium, fluorem, więc wszystko to ma na celu stłumienie waszego ciała i umysłu.
overloaded pharmaceuticals, combined with all the toxins, the, the aluminum, the fluoride. So it's all about suppressing your body and your mind. Now, uh, I'm sorry, I'm gonna show these for just a few seconds so that you, those watching the videos, you can go back and get this information.
Teraz, przepraszam, pokażę tylko przez kilka sekund, abyście wy, którzy oglądacie filmy, mogli wrócić i uzyskać te informacje.
I didn't plan to go into full detail of each of, of, of these slides because of the time, but there is something that I want, I want to bring to you that's very important.
Nie planowałem zagłębiać się w szczegóły każdego z tych slajdów ze względu na czas, ale jest coś, co chcę wam przekazać, co jest bardzo ważne.
There are ways that you can be more effective at listening to this information as a, as a conscious being, as a conscious person.
Istnieją sposoby, dzięki którym możecie być bardziej efektywni w słuchaniu tych informacji jako świadoma istota, jako świadoma osoba.
Improving your empathy, improving your divinity, listening to God speak to you, finding silence instead of being all day on Facebook and on Twitter and on YouTube and on Google.
Poprawienie swojej empatii, poprawienie swojej boskości, słuchanie Boga, który do was mówi. Odnalezienie ciszy zamiast bycia cały dzień na Facebooku, Twitterze, YouTubie i Google.
That is not the answer.
To nie jest odpowiedź. Technologia czyni cię głupim, ale oni nazywają ją inteligentną, prawda?
Technology makes you stupid, but they call it smart. Don't they? Oh, it's a smartphone. It's a smart home.
Och, to jest inteligentny telefon, to jest inteligentny dom, to jest inteligentny samochód.
It's a smart car. But it creates stupid people.
Ale tworzy głupich ludzi.
How, how is that happening?
Jak to się dzieje?
Because people have forgotten how to communicate without those systems of technology.
Ponieważ ludzie zapomnieli, jak komunikować się bez tych systemów technologicznych. Ludzie zapomnieli o intuicji.
People have forgotten the intuition that, by the way, is present between every mother and her child.
A tak w ogóle to jest ona obecna między każdą matką i jej dzieckiem.
Every mother here knows there's mother-child intuition.
Każda matka tutaj wie, że istnieje intuicja matki, dziecka.
That's real, even though science would say it does not exist.
To jest prawdziwe, nawet jeśli nauka powiedziałaby, że to nie istnieje.
So then, when we, we talk about the power of prayer, prayer in groups is amplified.
Tak więc, kiedy mówimy o mocy modlitwy, modlitwa w grupach jest wzmocniona.
Not just because God is listening to you, although he is, but because of this very process I'm describing here.
Nie tylko dlatego, że Bóg cię słucha, choć tak jest, ale z powodu tego właśnie procesu, który tu opisuję.
When we pray together on a concept that's rooted in positivity and joy and love, it has tremendous power, even power that science can't understand.
Kiedy modlimy się razem nad koncepcją, która jest zakorzeniona w pozytywności, radości i miłości, ma to ogromną moc. Nawet taką, której nauka nie jest w stanie zrozumieć.
But I want you to understand there's a mechanism for it, and the name for it is morphic resonance.
Ale chcę, abyście zrozumieli, że istnieje mechanizm, który to umożliwia, a jego nazwa to rezonans morficzny.
And it just describes a system in the cosmos.
I to właśnie opisuje system w kosmosie. I właśnie kończę.
And I'm, I'm just about to wrap up here. Are we still doing all right?
Wciąż robimy wszystko dobrze?
One minute? Clay?
Jedna minuta, Clay? Dwie minuty.
Two minutes?
W porządku.
All right. Always say stay positive.
Zawsze mówię, aby zostać pozytywnym, wyeliminować toksyczne wpływy, które mogą obejmować leki antydepresyjne, oczywiście substancje, ale także toksyczne media.
Eliminate toxic influences, which can include antidepressant drugs, obviously, substances, but also toxic media. People, C N N just admitted that they are basically a psychological terrorism hub, right?
Ludzie, C N N właśnie przyznało się, że są w zasadzie ośrodkiem terroryzmu psychologicznego. Tak, są tu, by was terroryzować.
They are here to terrorize you. I say disengage from the techno-toxic society, which is funny because even though I have a platform, you know, Brighteon, but I turn that off too.
Mówię odłączyć się od technotoksycznego społeczeństwa. Co jest zabawne, bo chociaż mam platformę, wiesz, Brighteon, ale wyłączam to, aby wyjść na łono natury.
I go out in nature. I walk my goats, you know?
Chodzę z moimi kozami, wiesz?
I do. I walk my goats.
Robię to, chodzę z moimi kozami.
I get close to nature.
Zbliżam się do natury.
I get away from all the technology.
Uciekam od całej technologii.
Now,
Teraz
listen to this quote from First Corinthians.
posłuchaj tego cytatu z pierwszego listu do Koryntian.
We speak God's wisdom in a mystery, the hidden wisdom which God predestined before the ages to our glory.
Głosimy tajemnicę mądrości Bożej. Mądrość ukrytą, tę, którą Bóg przed wiekami przeznaczył ku chwale naszej.
What is hidden wisdom?
Czym jest mądrość ukryta?
Now, read the last line of this.
Teraz przeczytaj ostatnią linijkę tego tekstu.
For to us God revealed them through the Spirit, for the Spirit searches all things.
Nam coś objawił Bóg przez Ducha. Duch przenika wszystko, nawet głębokość Boga samego.
Spirit searches all things, even the depths of God. Here's my quote for you today.
Oto mój dzisiejszy cytat dla ciebie.
The Spirit searches all things.
Duch przeszukuje wszystkie rzeczy, głupiec przeszukuje Google.
The fool searches Google. Enough.
Wystarczy.
Get in touch with your spirit.
Nawiążcie kontakt ze swoim duchem.
Get off the keyboard, away from the toxic techno-fascist media, away from the toxic C N N and all of that, and get closer to God.
Odejdźcie od klawiatury z dala od toksycznych technologii, faszystowskich mediów i z dala od toksycznych C N N i tego wszystkiego. Zbliżcie się do Boga.
And you will be acting in alignment with this very concept I call the contagious mind.
I będziecie działać w zgodzie z tą właśnie koncepcją, która nazywa się zaraźliwym umysłem.
Everything that you think, everything that you speak, everything that you pray about, everything that you sing about, when you sing here together, you are broadcasting this to every other conscious human being.
Wszystko, co myślicie, wszystko, co mówicie, wszystko, o co się modlicie, wszystko, o czym śpiewacie. Kiedy śpiewacie tutaj razem, transmitujecie to do każdej innej świadomej istoty ludzkiej.
And the power of this group together is so much more powerful than the evil out there that the, the evil doesn't stand a chance against us when we work together.
A moc tej grupy razem jest o wiele potężniejsza niż zło tam na zewnątrz, że zło nie ma szans przeciwko nam. Kiedy pracujemy razem.
Thank you.
Dziękuję.
<laughs> That's all right. Thank you.
Dziękuję. To czas, który mi przydzielono i chcę wam bardzo podziękować.
That's the time I'm allotted, and I want to thank you so much. God bless each and every one of you.
Niech Bóg was błogosławi, każdego z was.
Thank you so much. I'm Mike Adams.
Dziękuję bardzo. Nazywam się Mike Adams.
Let's hear for Mike Adams, everybody.
Usłyszmy od Mike'a Adamsa wszyscy.
Oh, yeah. Mike, I appreciate you for leaving the land to come visit us.
Okej, tak. Mike, Mike, doceniam, że opuściłeś ziemię, by nas odwiedzić.
He turns down every event, but he said yes for you guys.
Odrzuca każdą imprezę, ale zgodził się.
One more time.
Dla was, kochani.
Let's hear for Mike Adams.
Jeszcze raz, usłyszmy od Mike'a Adamsa. Dziękuję, Mike.
Thank you, Mike.